Modlitwa do Matki Boskiej Częstochowskiej. Matko Najświętsza, Pani Jasnogórska, do Ciebie przychodzę z sercem pełnym ufności. Ty jesteś naszą Matką i Królową, naszą pociechą w smutku i nadzieją w zwątpieniu. Twoje matczyne oczy spoglądają na nas z miłością, a Twoje ramiona zawsze gotowe są do przyjęcia dzieci, które szukają schronienia pod Twoim płaszczem. Matko Miłosierdzia, wyjednaj mi u Twego Syna łaskę mocnej wiary, pokornej nadziei i gorącej miłości. Nie pozwól, abym kiedykolwiek oddalił się od Boga, ale prowadź mnie drogą prawdy i zbawienia. Gdy upadam, podnieś mnie. Gdy tracę siły, umocnij mnie. Gdy nie wiem, jaką drogę wybrać, wskaż mi właściwą ścieżkę. Opiekuj się moją rodziną i wszystkimi, których kocham. Niech w naszych domach panuje pokój, zgoda i wzajemna troska. Chroń nas przed złem, przed pokusami, przed rozpaczą. Ucz nas przebaczenia i cierpliwości, abyśmy mogli kochać tak, jak uczył nas Twój Syn. Matko Jasnogórska, otaczaj swoją opieką naszą Ojczyznę. Niech naród polski zawsze pozostanie wierny Ewangelii. Niech buduje swoją przyszłość na fundamentach prawdy, sprawiedliwości i wzajemnego szacunku. Módl się za kapłanów i osoby konsekrowane, aby z odwagą głosili Słowo Boże i prowadzili ludzi ku zbawieniu. Maryjo, moja Matko, przyjmij moje modlitwy, moje troski i dziękczynienia. Bądź przy mnie w każdej chwili życia i nie opuszczaj mnie w godzinę śmierci. Amen.